Witam serdecznie na moim kanale Wodniki. Dzisiaj czytanie dla Was na miesiąc maj 2023. Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo miłe. Przypominam Wam, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi, tym bardziej, że jest długoterminowe, bo na cały miesiąc. Proszę nie dopasowywać czytania do siebie na siłę. No po prostu nie traktować tego jako wyrocznie, tylko jako taką pomoc jakąś, taką wskazówkę gdzieś, na co zwrócić uwagę. I to jest tak, z jaką energią wchodzicie. Tutaj, co jest podstawą tego, co pomaga lub przeszkadza, co odchodzi, co przychodzi, co w głowie, w myślach, w planach, jaka jest energia przy Was, jaka energia z zewnątrz, czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie i wynik. I tu może być tak, że tu dotyczy, tu jest pokazany no, król monet, czyli byk, panna, koziorożec, ale stały związek, dobra praca, dobre finanse, dobra pozycja finansowa, jakaś taka odpowiedzialność, stałość. No, także zaraz zobaczymy, bo tutaj rzeczywiście tu się pokazują te nie kielichy, tylko te monety. Właśnie tak fajnie się ułożyły w jednej linii. No na środku jest wasza energia, bo tu jest królowa mieczy, wodnik, bliźnięta, waga. Tylko że ona jest w odwrocie. Może być tak, że się kłócicie z kimś, że walczycie o coś. Wojujecie tym mieczem, tym słowem tutaj. Nie pozwalacie sobie na coś, żeby ktoś wam tutaj coś wciskał. Stawiacie na swoim, podejmujecie decyzje, odcinacie osoby, miejsca, sytuacje, które wam nie służą i które uważacie za nie wasze, nie czujecie, żeby to było wam potrzebne na przykład. Tutaj się pokazuje też osoba prawna, urzędnik, czyli może być, że jest jakiś problem z dogadaniem się w urzędzie, załatwieniem jakichś spraw. Mogłoby też być, że ktoś tutaj chce jakiegoś rozwodu.
No tutaj jest jakaś iluzja, 7 kielichów, czyli może być również tak, że jesteście zablokowani emocjonalnie, wycofani gdzieś, ale tu są jakieś opcje, jest dużo osób, dużo opcji do wyboru. I tu pewnie będziecie podejmować jakąś decyzję, którą by tu osobę, jeżeli macie takie opcje. Może być też tak, że będziecie podejmować decyzje w takich przyziemnych, niby takich mało znaczących sprawach, ale wybory dotyczące pracy, dotyczące, nie wiem, dotyczące zakupów też może być. Jeżeli to nie jest wasza energia, to jest energia jakiejś osoby, która jest obok was, o wiele od was starsza, po jakichś przeżyciach. Oczywiście ta karta też może oznaczać was, że wy tutaj jesteście już po rozwodzie, że wy już jesteście po rozwodzie, czyli rozwódki, wdowy, rozwodnicy, wdowcy. I teraz macie tutaj jakieś opcje przed wami są. Może być, że się zakochujecie w kimś tutaj, <clears throat> bo w takiej sytuacji jesteście. <clears throat> Może być też, przepraszam, że wy się zakochujecie w jakiejś osobie, która jest po rozwodzie. No, też tak może być. Ale zawsze w siódemce kielichów jest iluzja. Czyli, uwaga, czy ktoś tutaj was nie czaruje, nie słowem wam tutaj, no po prostu was nie zaczaruje tak tym słowem, tym takie wprowadzi was w taki stan, że uwierzycie w coś, co nie jest prawdą na przykład. Co jest podstawą tego? Podstawą tego jest to, że wy tutaj się odblokowujecie. Jesteście pokazane jakby szczęśliwi, spełnieni, może niektórzy sami. Czyli tu od razu widzę czytanie dla osób, które były może w związkach, czy są w związkach i osób, które po prostu są same. Bo jeżeli jesteście rozwódka, wdowa, no to też jesteście same i tutaj akurat w pierwszej kolejności widzę, że tu jest osoba sama po jakichś przeżyciach i tu jest otwarta na coś nowe, na nowe miłości, na jakieś nowe rzeczy. Tak się pokazuje. Co wam przeszkadza, co wam pomaga? Przeszkadza wam samotność, brak osoby wam przeszkadza. Niektórym.
Albo pomaga Wam tutaj jakaś osoba, bo macie jakieś braki finansowe. No. Byk, panna, koziorożec. Może być jeszcze tak, że bierzecie jakieś pieniądze z jakiegoś urzędu. <clears throat> To, co powiedziałam tutaj, z urzędu jakieś, z urzędu finansowego, z banku, może bierzecie pieniądze, bo Wam są potrzebne. Bo macie jakieś braki finansowe. Też tak może być, bo tutaj jest pokazana czwórka monet w odwrocie, czyli gdzieś wydawane były pieniądze na coś. Może być tak, że właśnie poszliście na zakupy i tutaj ta historia mi się bardzo łączy ze sobą. Poszliście na zakupy, zdecydowałyście, kupujecie to, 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 to i to, wydałyście dużo pieniędzy, jesteście z tego zadowolone, ale niestety są braki. Duże braki są, duże. Bo król monet to jest dużo pieniędzy, czyli jakieś duże braki finansowe mogą być. <clears throat> Teraz jakby tu dalej co odchodzi, co przychodzi. Odchodzi jakaś energia, rak, skorpion, rak, ryby. Tu też jest rak. Odchodzi również jakiś związek, który nie było zgodności, nie było miłości. Czyli odszedł już, zakończył się. Dlatego może tutaj jest ta karta, że jesteście po rozwodzie. Może ten związek, może być, że to będzie konsekwencją tego, że tu się rozleciało, bo po prostu nie było miłości, to tutaj wy jesteście w tej energii po rozwodzie, czyli tutaj już jakby z wyprzedzeniem jakby ta energia tu się pokazuje, że nie będziecie się rozwodzić, tylko że już tutaj po rozwodzie jesteście i tu się takie dzieją rzeczy, że wy się tu zakochujecie w kimś na przykład. Poznajecie kogoś nowego, może do stałego związku też tu będziecie poznawać. Albo osobę, która jest w stałym związku, też może być. Tutaj jest bardzo tak monetowo, czyli coś na stałe. Co przychodzi? Przychodzi zmiana, ale na szczęśliwe. Tutaj coś szczęśliwego, z czego będziecie bardzo zadowoleni. Tu ten skorpion jest w odwrocie, a lew jest w pozycji prostej. I tutaj też się pokazuje lew, tutaj też baran, lew, strzelec. I może oznaczać tak, że wy tu będziecie bardzo zadowoleni z tego, że się tu coś zakończyło. Że to już umarło śmiercią naturalną i rzeczywiście nie miało sensu, żeby to było, żeby to trwało. Dobrze, że się zakończyło, bo wy tutaj czujecie się bardzo dobrze. Te kielichy i to słońce i te kielichy mówią o tym, że wy się naprawdę bardzo dobrze czujecie. Jesteście szczęśliwi ze swojego tutaj położenia, że zakończyliście jakiś związek.
Może być tak, że przyjdzie tutaj jakiś właśnie człowiek spod znaku lwa nowy, który wam tutaj wyjaśni jakąś sytuację, rozjaśni, doda wam radości, szczęścia, optymizmu i poczujecie się bardzo dobrze. W jakiej sytuacji jesteście tutaj? Jaka jest sytuacja? Sytuacja czekania. Czekania. Jest pokazane trochę zablokowanie, jakieś takie, życie jakimiś wspomnieniami i czekanie. I czekanie. Cierpliwość, czekanie, trochę nudy. No, może tak być. Może tak być. To nie jest zaraz powiedziane, że wy tutaj będziecie od razu wchodzić w jakieś związki. Może być, że wy po prostu tutaj czekacie właśnie na jakieś takie, czujecie się, cieszycie się tą swoją samotnością, tym, że się uwolniłyście na przykład od czegoś, co po prostu wam nie służyło. W głowie macie odejście, no. W głowie jest odejście. Odejście od tego, co już po prostu was nie łączy emocjonalnie. Nie ma tutaj połączenia emocjonalnego z jakąś sytuacją, dlatego odchodzicie. A te kielichy będą mówić o czymś tutaj nowym, nie o tym starym, o czymś nowym. To też jest nowa sytuacja, to jest nowa sytuacja, to jest stara sytuacja, gdzie się uwalniacie i tu macie w głowie to. Macie wiele też pomysłów, mogą te kielichy mówić, że macie wiele, wiele pomysłów. Uwalniacie się, macie pieniądze, tu jest pokazane zabezpieczenie finansowe. A z zewnątrz to jest? Z zewnątrz jest osoba spod znaku lwa albo siła. 10 mieczy będzie mówiła o tym, że macie siłę i odwagę, żeby zakończyć to coś, co was przybija. Co już nie ma sensu, co was po prostu przyprawia o nerwy, o strach. Tu doszliście jakby do ściany i tu się dalej już nic nie da zrobić. Po prostu nie ma sensu, żeby po prostu tkwić w czymś, co po prostu się nie rozwija. Tu jest odejście, tu jest zakończenie. Tutaj jest też zakończenie, tu odchodzi ta osoba. Czyli jest siła i odwaga i jest chęć do tego, żeby zakończyć. No i pięknie. I pięknie, pięknie, bo tu jest pokazane wprawdzie tak, że czego się nie spodziewacie. Paź mieczy w odwrocie i piątka, no to tu będą zażarte jakieś kłótnie. Do tego się możecie nie spodziewać, że żeby zakończyć to, co tutaj wam nie służy, ten związek, w którym nie ma miłości i w którym tu się nic nie rozwija, tutaj po prostu nie czujecie, żeby to było wasze.
w którym czujecie, że nie macie osoby takiej stałej, jakiej byście chcieli. Bo ten król tutaj, ten monetowy, może to będzie jakaś osoba, ale tu jest pokazane, że brak jakiejś osoby, brak stałości, brak pewności, brak stabilności, a to tu odchodzi. No, to odchodzi. No to tu jest pokazane, że dużo kłótni, sprzeczek, wymiany zdań, zażarte jakieś walki tutaj, słowne, bicie się z myślami, plotki różnego rodzaju, ktoś podgląda, ktoś obgaduje, no tu takie są, takie się pokazują rzeczy. No i na koniec tutaj jest pokazane, że zaczynacie coś nowego. Albo z osobą młodszą, albo tu po prostu normalnie ten giermek buławiany, który przedstawia również trygon ognisty, baran, lew, strzelec, będzie mówić o tym, że tutaj z jakimś zapałem, oczywiście ryzykując też, bo ten giermek tutaj, ten buławiany, on jest ryzykant, ale z jakimś zapałem rozpoczynacie coś na nowo. Może ktoś do Was przychodzi z jakąś propozycją randki, spotkania i tu jest pełne spełnienie. Dziesiątka kielichów, radość, spełnienie. Ta karta trochę mi przypomina kartę kochanków, ale tutaj w tej talii jest pokazane, że tutaj jest pełna radość, miłość. O, tu jest miłość pokazana. I zadowolenie, totalne zadowolenie. Czyli musicie odejść od tego, co tutaj was zatrzymuje może, bo czwórka oprócz tego, że mówi, że macie pieniądze, to mówi również, że musicie odejść od tego, co was blokuje albo co was trzyma materialnie może. Też tak może być. Coś, co jest tutaj męczące bardzo. No jeżeli odejdziecie od tego, zakończycie to, to tu są pokazane te energie pozytywne, te tutaj. Czyli spełnienie, radość, szczęście, optymizm i może tutaj się pojawi jakaś osoba do stałego związku wtedy. I to będzie historia dla tych osób, które są w związkach, ale już po rozwodzie, czyli związki, które się zakończyły rozwodem, i te osoby, które są same, samotne. No, same samotne, dla mnie definicja osoby samotnej to jest nie tylko osoba, która jest singlem, bo jest kawaler czy tam panna, ale osoby samotne, które są po przejściach, czyli są samotne, bo są same po rozwodach, po jakichś zdarzeniach, gdzie wdowcy, wdowy, rozwódki, rozwodnicy są sami. Mieszkają sami i są sami. To są takie osoby również. Czyli tutaj przedstawiłam dla osób samotnych również, samych, które są same, że taka się może tu zadarzyć historia, że się pojawi tutaj dużo, dużo jakichś opcji, możecie się zakochać, otworzycie się na coś nowego, bo wam brakuje wam jakiegoś stałego związku.
Emocjonalnie jeszcze tu jest pokazane, jakbyście jeszcze, no tutaj jest pokazane czekanie, czekanie na coś, czekanie, nie wiem. Aż przyjdzie ta miłość, aż ktoś przyjdzie z tą propozycją. Zakończycie jakieś tutaj myślenie trudne, jakieś trudne myślenie. Jest przewartościowanie, czyli po prostu musicie zmienić podejście do osób i do związków, czyli czego naprawdę chcecie. Może po prostu to do tej pory, czego chcieliście, to nie było odpowiednie, czyli wybieraliście osoby nieodpowiednie dla siebie. Może musicie inne kryteria sobie tutaj wymyślić, jeśli będziecie brać pod uwagę osobę, no to musicie brać może jakieś inne wartości, kierować się innymi wartościami, poszukując jakiejś innej osoby. I ta piątka wtedy będzie mówiła o biciu się z myślami. O biciu się z myślami, odchodzeniu od tego, co, znaczy oswobodzeniu się z jakiejś blokady, z jakiejś strefy komfortu, gdzie może siedzicie cały czas i rozpoczęcie czegoś nowego, co przyniesie Wam, tutaj w tym wypadku jest pokazana też szczęśliwa rodzina, dziecko może, czyli może tu być, tu są też dzieci, czyli może być, że tutaj się Wam uda stworzyć coś stałego, niektórym wodnikom, tym samotnym. Jeśli chodzi o pracę, to tak jak powiedziałam, tu może być tak, że macie duży wybór, jeśli chodzi o pracę również. Tu czekacie na jakieś propozycje. Czekacie na jakieś propozycje. Macie tutaj na oku jakąś pracę stałą, dobrze płatną, ale póki co trochę Wam brakuje pieniędzy tutaj. Czyli tu jakieś wydatki, duże wydatki były i teraz może być Wam brakować pieniędzy. Jest pokazane, że no niestety tu nie rozpoczynacie jeszcze nic nowego. Tu. Nie wiem, czy tu będziecie przegadywać jakąś sprawę z kimś, czy obserwować, może najpierw będziecie poszukiwać. Tu jest pokazane, że będziecie poszukiwać, może będziecie tutaj dużo myśleć na ten temat. Ale fakt faktem, że na koniec jest pokazane coś nowego. Coś nowego, jakieś nowe działania, nowe, w nowym kierunku, zaryzykowanie z czymś nowym, co po prostu przyniesie Wam coś pozytywnego, jakieś pieniądze. Bo tutaj jest czwórka znowu pokazana w pozycji prostej, czyli pieniądze są jakieś zgromadzone na koncie. Czyli będziecie tutaj mieć, tu jest konto otwarte, tu będzie pełne. No.
Czyli tak ja tutaj widzę dla Was to czytanie. I teraz jaka jest rada dla Was? Rada jest taka. Dziewiątka. Już mi się tu pojawiła u kogoś. Dziewiątka kielichów, bo to jest dziewiątka wody, czyli tutaj jest pokazane, że te marzenia przyjdą naprawdę. I miłość życia może tu być jakaś. Ta dziewiątka tutaj spełnienie, widzicie. Tu dziewiątka jest i tu jest dziewiątka. To jest to spełnienie, radość. Może być tak, że właśnie tutaj przyjdzie, jak się otworzycie, zakończycie te trudne rzeczy zakończycie, to tu przyjdzie ta nowa energia, która przyniesie wam radość i spełnienie. Czyli musicie po prostu uwierzyć w to. <clears throat> No i runa dla was, czyli jaka afirmacja dla was. O, piękna, Sowilo. Piękna Sowilo, czyli tutaj jest szczęście. Tylko jaki to jest numer? Zaraz zobaczymy. Ta Sowilo. 16. 16 Sowilo. Jaka to jest afirmacja? Wierzę w siebie i swoje zdrowie i ta wiara pozwala mi kroczyć ze spokojem przez każdy kolejny dzień. I tutaj jest udany wyjazd, spełnienie marzeń, siła woli, upór, nastawienie na sukces, spontaniczność i zwycięstwo. Czyli tutaj ta karta jest tak jak, patrzcie, jak pięknie. Ta karta jest tak jak to słońce, bo Sowilo oznacza słońce, te słoneczniki. Czyli radość, spełnienie, szczęście, optymizm. Przecudnie dla Was tu wychodzi. Tak więc serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.